Rozdział pierwszy. Myślenie czterowymiarowe. A teraz powiedziałem wam, zanim to się stanie, abyście uwierzyli, gdy to już nastąpi. Ewangelia Świętego Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty dziewiąty. Wiele osób, włącznie ze mną, obserwowało wydarzenia przed ich wystąpieniem, to znaczy, zanim pojawiły się w tym świecie trzech wymiarów. Jako że człowiek może obserwować wydarzenie, zanim nastąpi ono w przestrzeni trzech wymiarów, życie na Ziemi musi przebiegać zgodnie z planem, a plan ten musi istnieć gdzieś indziej, w innym wymiarze i pozwala przemieszczać się przez naszą przestrzeń. Jeśli zachodzące wydarzenia nie były w tym świecie, kiedy zostały zaobserwowane, to aby zachować elementarną logikę myśli, należy przyjąć, że musiały one być nie z tego świata. A cokolwiek można zobaczyć, zanim się tu pojawi, z punktu widzenia człowieka żyjącego w trójwymiarowym świecie musi być predeterminowane. Powstaje zatem pytanie, czy jesteśmy w stanie zmienić naszą przyszłość? Napisałem tę książkę, by ukazać możliwości tkwiące w człowieku. Chodzi o pokazanie, że człowiek może zmienić swoją przyszłość. Ta ostatnia, nawet jeśli zmieniona, ponownie tworzy deterministyczną sekwencję, wychodząc z punktu ingerencji, przyszłość, która będzie zgodna ze zmianą. Najbardziej niezwykłą cechą przyszłości człowieka jest jej elastyczność. Decyduje o niej raczej ludzkie nastawienie niż czyny. Kamieniem węgielnym i fundamentem tych wszystkich spraw jest ludzkie postrzeganie samego siebie. Człowiek działa tak, jak działa i ma takie, a nie inne doświadczenia, ponieważ jego koncepcja siebie jest taka, jaka jest. I właśnie ona jest tego jedynym powodem. Gdyby zaś miał on inną koncepcję siebie, zachowywałby się inaczej. Zmiana koncepcji siebie automatycznie zmienia przyszłość, a zmiana dowolnego zakresu jego przyszłej serii doświadczeń wzajemnie zmienia jego koncepcję samego siebie. Założenia, które człowiek uważa za nieistotne, tak naprawdę wywołują poważne skutki. Dlatego powinien on je przewartościować i rozpoznać ich twórczą moc. Wszystkie zmiany zachodzą w świadomości. Przyszłość, choć z wyprzedzeniem, przygotowana w każdym szczególe, ma kilka konsekwencji. W każdym momencie naszego życia mamy przed sobą wybór, którą z kilku przyszłości wybierzemy.
Istnieją dwa rzeczywiste spojrzenia na świat, które każdy posiada. Skupienie naturalne i skupienie duchowe. Starożytni nauczyciele pierwsze nazywali umysłem zmysłowym, a drugie umysłem Chrystusa. Możemy je rozróżnić jako zwykłą świadomość życia na jawie, kierowaną przez zmysły i kontrolowaną wyobraźnią, kierowaną pragnieniem. Te dwa odrębne ośrodki myśli rozpoznajemy w stwierdzeniu: człowiek przez swą zmysłową naturę nie przyjmuje darów boskiego ducha, bo są one dla niego jedynie głupotą. Nie jest w stanie ich zrozumieć, ponieważ weryfikacja ich przeprowadzana jest duchowo. Naturalny ogląd ogranicza rzeczywistość do chwili zwanej teraz. Z tego punktu widzenia przeszłość i przyszłość są czysto urojone. Z drugiej strony duchowy ogląd umożliwia widzenie zawartości czasu. Zdarzenia są wówczas widziane jako odrębne i oddzielone niczym obiekty w przestrzeni. Dla spojrzenia duchowego przeszłość i przyszłość są teraźniejszą całością. To, co mentalne i subiektywne dla człowieka zmysłowego, jest dla człowieka duchowego konkretne i obiektywne.